Ja jeszcze chciałabym nawiązać do jednej rzeczy, która pojawiła się u was na TikToku, a mianowicie opowiedziałyście wtedy o tym, jak do drinków na jednej z imprez e, dosypano wam tabletki gwałtu.
No, dokładnie. Mhm.
I czemu ja o tym wspominam? Dlatego, że zaczął się nowy rok, y, zaczynamy imprezowo, bo karnawał i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że będzie nas oglądało wielu rodziców i wiele też młodych osób. Więc opowiedzcie o tej sytuacji, jak w ogóle doszło do tego, że ktoś wam coś dał.
Ej, no.
No to jest dobre pytanie, jak do tego doszło, bo my do tej pory do końca nie wiemy, jak to się wydarzyło i kiedy. Mniej więcej mamy jakieś swoje przypuszczenia. Poszłyśmy na babski wypad w mieszanym towarzystwie, hetero, homo, tak i tak dalej. E, po prostu babski wypad.
Mhm.
E, I chciałyśmy iść do klubu. No i jedna znajoma rzuciła propozycję, żeby iść do takiego klubu. Nie, po, nie będę podawała nazwy, e, ale jest to klub na Parkingowej z takim specyficznym klimatem disco polo.
Mhm.
E, I poszłyśmy do tego klubu. Super się bawiłyśmy w sumie w swoim gronie i w pewnym momencie zaczęła obok nas kręcić się grupka chłopaków.
Mhm.
My tam kulturalnie mówiłyśmy, że dziękujemy, nie jesteśmy zainteresowane, oni próbowali dalej, no ale już tam za którymś razem odpuścili. No i jedna ze znajomych, zawo- nawzajem sobie stawiałyśmy drinki yy, i jedna ze znajomych w pewnym momencie zawołała nas, że chodźcie, ja teraz wam postawiłam yy, szoty do picia.
Mhm.
To były szoty chyba, nie pamiętam już dokładnie, ale tak, szoty, właśnie to jest też ciekawe.
Mhm.
To były po prostu szoty
To była wódka, sama wódka.
Nie, taka
smakowe, kolorowe.
Smakowa, okej, okej.
kolorowa, taka delikatniejsza.
Jakieś tam kamikadze czy coś
Czyli nie było to przeźroczyste, tylko
Nie,
takiego.
kolorowe, okej.
nie, takie tak.
No i ona powiedziała, że ona nam je postawiła, no więc jak nam postawiła koleżanka, no to jakby nie miałyśmy żadnych obaw, znałyśmy już ją dosyć długo, więc, yy, więc się napiłyśmy. I dosłownie po piętnastu do, do pół godziny jakoś wszystkie zaczęłyśmy się... Najpierw się super bawiłyśmy, ja pamiętam, że miałam bardzo dużo najpierw taki przypływ energii, że super się bawiłam, myślałam, że jest fajna impreza i tak dalej,
Mhm.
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 a potem zaczęło mi się tak obraz rozmywać, zaczęłyśmy się gubić, gdzieś tam rozchodzić, zaczęły, czułam się jak w jakimś filmie po prostu.
Mhm.
No i okazało się w ogóle gdzieś tam w międzyczasie, że ta znajoma nam powiedziała, że to nie ona nam kupiła, tylko właśnie ci koledzy nam postawili.
Pan, panowie się wręcz odezwali na zasadzie, no dziewczyny, jak postawiliśmy tam, czy nam smakowało, postawiliśmy wam szota, a tutaj zapraszamy was do tańca.
Czy wam smakowały? Coś takiego było.
A my tak, ale wcale nie chcemy tańczyć z wami teraz, a dwa, nie wiedziałyśmy, że to są od was szoty, więc oni czuli się, że jakby powinniśmy być takie zobowiązane, żebyśmy z nimi potańczyły.
Mhm. Mhm.
No i dopięli trochę swego, bo zaczęli nas rozciąga-, rozdzielać na tym parkiecie.
Wow.
Ja już na przykład pamiętam tylko takie przebłyski, że stańczyłam w grupie, a nagle tańczę z jakimś chłopakiem.
Mm.
Nie wiem kiedy, jak, tańczę z kimś.
Mhm.
Pamiętam, że potem mnie moja współlokatorka ciągnie za rękę, żebyśmy wychodziły. Ten chłopak mnie nie chce puścić. Pamiętam tylko coś takiego.
Tak, tak szarpał się, no.
Potem pamiętam, że mam kolejny przebłysk, że szukam ciebie w toalecie, bo nie mogę ciebie znaleźć. Kolejny przebłysk to ja już jestem w taksówce, a ostatni przebłysk to jestem w windzie i mój przy, współlokator mną szarpie, żebym się obudziła.
Wow, ja mam ciarki, jak o tym mówicie i e, skończyło się
Hmm.
Na szczęście dla nas dobrze.
dobrze.
Tam jedna koleżanka, do końca nie wiemy, nie znamy informacji, nie, nie chciała nigdy opowiedzieć o tej sytuacji, co dalej się wydarzyło.
Ale skończyła u, u tego jednego z facetów w domu. Na takiej zasadzie.
Twierdziła, że wszystko super, fajny kolega i tak dalej.
Mhm.
Nie, nie.
No, to nie była aż taka bliska koleżanka, żebyśmy mogły cokolwiek z tym zrobić, żeby się dowiedzieć. Jak nie chciała też mówić, to, no to też to uszanowałyśmy.
Jasne.
I tak naprawdę mnie przemyślenia, że to była pigułka gwałtu, tak naprawdę doszły do nas po jakimś czasie, bo ja się obudziłam w ogóle, co mi się nigdy nie zdarza, bo nigdy nie jestem na tyle w takim stanie, żeby się
Po dłuższym czasie, no.
Mhm.
położyć w kurtce, w pełnym makijażu. Spałam w kurtce w poprzek łóżka, bo tak mnie współlokatorzy położyli, bo nie byli w stanie, bo ja się podobno przelewałam po prostu przez ręce.
Mhm.
I obudziłam się rano i ty już byłaś obok mnie. Wydawało mi się, że po prostu wszystko super się skończyło, że była fajna impreza.
Mhm.
Dopiero potem zaczęły mi się przypominać różne jakieś tam fragmenty.
Czyli na samym początku nawet nie byłaś świadoma, co się wydarzyło kilka godzin wcześniej.
Dokładnie. I, i tak naprawdę po jakimś dwóch tygodniach, myśląc o tej sytuacji, miałam takie, kurczę, to jest niemożliwe, że wszystkie tak skończyłyśmy, że wszystkie gdzieś nagle jedna gdzieś tam wymiotowała w taksówce. Ty się czołgałaś z taksówki, taksówkarz cię ratował. Miałyśmy dużo szczęścia w tym wszystkim, bo trafiłyśmy, ty trafiłaś na dobrego taksówkarza, który po prostu ci pomógł i na sąsiada, który ci gdzieś tam ogarnął nocleg. Ja trafiłam z kolei na szczęście na współlokatorkę, która wtedy z nami nie piła i mnie po prostu wyciągnęła i zawiozła do domu.
Mhm.
Więc miałyśmy w tym dużo szczęścia, ale to też nie jest tak, że się wie, że dostało się pigułkę gwałtu, bo to jest tak, taki stan, jakbyś była bardzo upita, trochę miała dziury w pamięci, a potem nagle zaczynają ci się różne sytuacje przypominać po jakimś czasie.
Mhm.
No, masz trochę taki bezwład ciała, więc generalnie, wiesz, ja znając już tą sytuację, gdybym miała ponownie taką sytuację, to bym wiedziała, że to jest to.
No tak, to już
Mhm.
Ale jakby, jeżeli człowiek idzie na imprezę, nie jest świadomy, że w ogóle coś takiego istnieje, no gdzieś tam słyszał, ale na zasadzie, no to jakieś takie plotki, ktoś, ktoś komuś, to przecież mnie nie dotyczy, mnie to nie dotknie i tak dalej. No to nie jest się świadomym, że coś takiego może cię spotkać. A jak, cię, jak to już się już dzieje, no to już jest zazwyczaj za późno, bo trudno zareagować. Ja na przykład miałam to szczęście, że śmieję się, że moja mama zawsze mówiła, że jak coś tylko złego dzieje, to pierwsza droga to do domu. No i uruchomił się taki Spider-Man, taki <laughs> przemysł, że, że coś się dzieje, że mam dziwne, zaburzone jakieś właśnie doznania.
Mhm. <laughs>
No i pierwsze, co zrobiłam, to chciałam wyjść z, z klubu.
Mhm.
Nie mogłam znaleźć właśnie Karoliny. Zobaczyłam, że jestem sama. Wybiegłam z klubu, zostawiając portfel, kurtkę, wszystko, co miałam tylko w klubie.
Mhm.
klucze
Klucze. Yy, wybiegłam. Nie wiem, jak mi się udało zamówić taksówkę. Nie mam zielonego pojęcia, po prostu ostatkiem sił. Yy, jak wsiadłam do taksówki, to już yy, miałam bezwład ciała. No bo to jest takie dziwne uczucie, jakby ciało ważyło z dwieście kilo.
Mhm. Mhm.
Yy, nie jest się za bardzo w stanie samemu chodzić ani podnieść. No i e, ja tylko jak wsiadłam do taksówki, to myślałam sobie, kurde, ja mam tylko jedno teraz marzenie, żeby ten taksówkarz okazał się w porządku.
Tak.
Bo jeżeli by się okazał nie w porządku i gdyby mnie wywiózł, to
A wiemy, jakie są sytuacje, bo też jakby cały czas e, o tym mówimy.
w ostatnim czasie. No.
E, także w nowym roku podsumowanie tej sytuacji.
Nie ufajmy za bardzo ludziom, w sensie jakby bądźmy taką, miejmy taką dozę trochę niepewności, jeśli chodzi e, o sytuacje, które mogą nas spotkać w klubach.